Given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply
E, dzisiaj e, będzie takie coś, takie wyzwanie społeczne.
Takie będzie wyzwanie społeczne.
E, ile pań będzie się chciało przytulić?
Ogólnie ile osób, ale głównie będziemy strzelać w panie, przewróciłam się.
Tak, e, ile osób nam odmówi, ile pań będzie chciała.
Już zrobiłyśmy to i powstawiam wam kilka takich najciekawszych momentów, bo nam nie wyszło trochę i po- powstawiam wam kilka najciekawszych momentów, jakie panie nam odmówiły, bo już odmówiły mi, bo zaczynam ode mnie, i odmówiły mi dwie panie.
Tak.
Ogólnie zauważyłyśmy, że diagnoza jest taka, że nie wiem, czy to była diagnoza, hipoteza chyba, nie, nie wiem, nie pamiętam.
No. Dobra, nieważne.
E, nie pamiętam z biologii.
<laughs>
E, jest taka, że panie z dziećmi odmawiają.
Dają.
Jak się pytałam dwóch pań z dziećmi, to obydwie odmówiły. Nie wiem, może się boją, że dzieci będą miały do nich problem, że przytulają się z innymi, a nie z nimi.
No. Ja po prostu się czegoś innego boję, że nie wiem, że chcemy... Kurde, chcemy coś innego.
Że chcemy zabrać jej mamę albo coś takiego.
Nie no, dobra, nieważne, ale...
A więc teraz idziemy przytulać panie, zaczynamy ode mnie. Tutaj wam się zaraz pokażą najciekawsze momenty.
Ile jeszcze, ile jeszcze z dwie panie przytulisz?
No przytulę... Nie, przytulę... Zobaczymy, przytulę jeszcze...
Bo ja też chcę być.
No, ciebie będzie dużo. I zobaczymy jeszcze, że przy, postaram się przytulić jeszcze z trzy panie.
Dlaczego mnie?
Znaczy po, po prostu przytulę tyle, ile mi się uda. I później ty i po...
Pokaż, jaka jesteś smutna. Dlaczego nie, nie pozwoliła? Co sądzisz na ten temat?
No. Nie, patrz, gdzie, jak tu postawisz koło, ja mam ruch potem, to gdzie ja, ja postawię tu.
Nie mów, że z koleżanką.
No tak po prostu idę z monsterkiem w ręce i trochę to świadczy o tym, że jestem jakaś nie ten. Ale mam nadzieję, że się coś uda.
No.
A więc idziemy teraz. Jesteśmy, idziemy. Zakrywamy. Dobra. Wolę się jednak nie strzelać w panów, bo pan... Ja się trochę boję facetów, a więc bardziej będę strzelać w panie. Jakieś starsze.
To tam są jakieś w jednej ławce.
Już mi się żygać chce od tego monsterka.
No ja ci mówię. Czy to ta chwila, Lena? Dam, daram, daram. Ostatni łyk. Daj mi też ostatniego łyka.
O, ale wystrzeliło. Dobra, idziemy.
Takie dziwne. Ale tych może?
Tu idzie pani, dobra, dobra.
Dobra. A nie mów o mnie.
Bo robimy taki, robię takie zadanie społeczne. Ile osób um, się do mnie przytuli, a ile mi odmówi. Czy mogę, czy mogę panią przytulić? Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Miłego dnia. Dobra. Jeszcze około, nie wiem.
Jeszcze z dwie.
Nazwie i
Co mi tak strzela w tym plecaku?
nie wiem. To chyba. Nie wiem.
Nie.
Nie? To idziemy dalej na poszukiwania.
To wyglądają trochę tak dziwnie.
<laughs> No, trochę takim. No, ale nie zawsze z wyglądu są ludzie nie myli, ale...
Będę... O Boże, tak, bo wyglądają trochę tak.
Ale... Dobra. Nie mów o mnie. <laughs>
To jest, robię takie wyzwanie społeczne, ile osób się do mnie przytuli, albo mi odmówi. Mogę przytulić?
Proszę bardzo.
Dziękuję, miłego dnia.
Dziękujemy, miłego dnia. Dobra, jeszcze jest jedna.
Jeszcze jedna. Szukamy.
Dobra.
Później jeszcze na koniec, jak starczy nam czasu, to poprzytulamy jeszcze, wiesz, wiecie.
No.
Ogólnie będą wstawiane pomiędzy, ym, ile mamy punktów, nie? Bo punkty będą za każdą panią, e, którą przytulimy, a nie będzie punktów za wszystkie panie, których nie przytulimy.
No.
No, czyli ja już mam kilka punktów, ale mam dwa odjemne, bo ym, panie mi dwie odmówiły. Zaraz jedziemy jeszcze z jedną panią, a jak nam później ty pięć pań, jak nam jeszcze starczy czasu, to, to przytulamy trochę więcej.
No.
Dobra.
Dobra. Let's go.
Ogólnie e, naszą serią na, na tym kanale będą takie właśnie eksperymenty społeczne. To jest nasza pierwsza seria, e, ponieważ to jest bardzo ciekawe moim zdaniem.
Tak. Bo to jest bardzo ciekawe.
Jak na przykład będziemy pytać różnych rzeczy, na przykład zrobimy trochę taki też hardkorowy bardziej odcinek, w którym będziemy pytać, czy na, na jaką partię wyborczą głosują.
No.
Czy na Lewicę, czy na P O, czy na PiS. My wam nie będziemy mówić, na jakie my głosujemy, no bo to jest bardzo...
No co my głosy. Ale ja tylko wam powiem, że zagłosowałam w szkole na to, czego nie chciałam. E, <laughs> nie wiedziałam, które to które, okej?
No bo jej się pomyliło. <laughs> Bo tam było napisane takimi wielkimi literami, że na przykład Prawo i Sprawiedliwość, e, Koalicja Obywatelska i nie było napisane skrótami, a Marysia zna tylko skróty.
Dobra. No. <laughs> Tak. O, być to ze mną!
I, i, <laughs> i Marysia nie zastanowiła się przez chwilę.
<laughs> By tak chciałam.
Nie zastanowiła się... Zamknij się. Nie zastanowiła się przez chwilę, jaki to może być skrót.
No, jeszcze pani pójdzie.
Tylko po prostu zagłosowała. Więc dobra, szukamy pani.
No, no dobra. No to się widzimy za chwilę.
Ja też pobiegnę, żeby ci nie było raźniej. No szybciej, dawaj. Marysia, szybko. Dawaj, podbiegnij.
Tak, to mogę wejść. Bo robię społeczne wyzwanie społeczne i e, mam takie zadanie, żeby przytulić pięć pań. Czy
Ależ tul mnie, kochana, tylko nie mam rąk.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Miłego dnia.
Miłego dnia. Zaliczyłam wszystkie, teraz czas na Marysię.
Trochę się stresuję.
Dobra, jedziemy.
Dobra.
Marysiu, jak się stresujesz?
Ręce mi się trzęsą.
Dobra, jedziemy.
Bo robię taką <laughs> z koleżanką wyzwanie społeczne i mam teraz takie zadanie, żebym przytuliła pięć pań i mogę się do pani przytulić?
Dziękujemy bardzo, miłego dnia. Jak się cieszysz?
Bo robię z koleżanką wyzwania społeczne i mam takie zadanie, żeby przytulić pięć pań. Mogę przytulić? Tak, proszę.
Dziękujemy bardzo, miłego dnia.
Bardzo.
Ja też pobiegnę, żeby ci nie było raźniej. No szybciej, dawaj. Marysia, szybko. Dawaj, podbiegnij.
Tak, to mogę wejść. Bo robię społeczne wyzwanie społeczne i e, mam takie zadanie, żeby przytulić pięć pań. Czy
Ależ tul mnie, kochana, tylko nie mam rąk.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Miłego dnia.
Miłego dnia. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji naszego kanału. Wpadajcie na nasze Instagramy, zaraz wam się pojawią. I widzimy się jeszcze na TikToku i zaraz na filmiku. Pa!